Dzień dobry widzowie. Chciałem dzisiaj rozważyć temat, dlaczego alternatywki są bardziej atrakcyjne od tak zwanych normalnych kobiet. Wizerunek alternatywki, mam wrażenie, składa się z czterech głównych elementów. Są to włosy, makijaż, ubrania i myślenie. Myślenie spośród nich jest moim zdaniem najważniejszą odpowiedzią na pytanie zawarte w tytule. Dlatego powiem o nim na końcu. Na początku element najmniej znaczący, ale najbardziej widoczny na pierwszy rzut oka, czyli włosy. Alternatywki przeważnie mają włosy w jaskrawych, cukierkowych, czystych, ostrych kolorach. Nic zatem dziwnego, że podobają nam się te kolory. Miliony lat temu na sawannie większość czasu spędzaliśmy szukając jedzenia w postaci owoców, a soczyste jabłuszko, pomarańczka czy bananek miały piękne, jaskrawe i radosne kolorki. W poszukiwaniu tego kolorka ludzie na sawannie przemierzali okolice cały dzień, więc nic dziwnego, że zaczął on im się podobać. Tak to właśnie jaskrawy czerwony, pomarańczowy, fioletowy, żółciutki i zieloniutki kojarzy nam się ze smacznym i zdrowym jedzeniem, niebieski błękit z czystym i pogodnym niebem, stanowiącym dobre warunki do życia, albo zbiornikiem czystej wody do picia. Mniej abstrakcyjnie, kolorowe kolorki kojarzą nam się z zabawkami dla dzieci, z czasem dzieciństwa, z bajkami, kreskówkami, pluszaczkami, miłością i troską, których, mam nadzieję, zaznaliście we wczesnym okresie waszego życia. Innym popularnym wśród alternatywek kolorem włosów jest czarny. Tutaj sytuacja jest odmienna. Kojarzy on się z powagą, elegancją, trochę tajemnicą, mrokiem, grozą, ostatecznymi kwestiami życia i śmierci. Jest to zatem inne nastawienie niż przy cukierkowych kolorkach, ale podobnie wyraziste. Czarny kolor włosów wiąże ze sobą jakieś przesłanie i ma coś do powiedzenia. Tymczasem jakie kolory naturalnie wyrastają z ludzkiej głowy? Przeważnie brązowy. Z czym kojarzy wam się brązowy? Czy brązowy ma przypisane do niego jakieś cechy? Chyba tylko kamuflaż wśród ledwo żyjącej brązowej roślinności. Na sawannie brązowe mogły być ziemia, błoto i kora drzew. Nie za bardzo jadalne. Nic dziwnego, że nas ten kolor nie rajcuje. Drugim ważnym elementem alternatywki jest makijaż. Makijaż w większości wykorzystywany jest do uwydatnienia oczu. Oczy uzewnętrzniają świadomość człowieka w jego cielesnej formie. Głównie przez oczka widzimy, co komu siedzi w bańce. Ciemne tło, ciemne powieki, ciemna skóra dookoła sprawia, że białko, tęczówka i źrenica są bardziej widoczne, a zarazem ich aktywność jest podkreślana. Spojrzenie, które samo w sobie bywa zagubione, nieostre, niepewne, staje się na ciemnym tle wyraźne, jasne, pewne, skierowane jak laser w oczy rozmówcy, jak bazyliszek palący wzrokiem.
Podkreślone oczy uzewnętrzniają więcej myśli. Dlatego właśnie alternatywka z pomalowanymi oczami może być postrzegana już nie jako zwykły człowiek, a istota nadludzka, o bardziej widocznej i wydatnej prezencji, obecności, świadomości. Gdy do pomieszczenia, w którym przebywamy, wchodzi alternatywka, widzimy, że pojawił się nadczłowiek, będący w szachach prezencji czymś więcej niż pionkiem. A dlaczego to? Oczy otoczone czarnym kolorem mają w naturze drapieżne zwierzęta, takie jak lew, tygrys, lampart czy gepard. Ich spojrzenie zawiera w sobie pewność, determinację, świadomość, trzeźwość, przytomność, obecność. Wzbudza respekt i zwraca uwagę. Patrząc na lwa, widzimy, że nie zamula. Lew wie, co jest grane. Lew nie da sobie w kaszę dmuchać. Lew nie da sobie wejść w paradę. Z pewnością, gdybyśmy znaleźli się w jednym pokoju z tygrysem, nie moglibyśmy go zignorować. Przez miliony lat na sawannie musieliśmy bardzo mocno zważać na spojrzenie lwa i liczyć się z tym, co wyrażają jego oczy. Musieliśmy zczaić już z daleka, czy gepard na nas patrzy, czy nie, w jakim jest nastroju. Dlatego właśnie alternatywka, przejmując część stylizacji drapieżnych zwierząt, przejmuje z nią cząstkę ich prezencji. Kolejnym elementem alternatywki jest ubiór. Większość ubrań na świecie jest fatalna. Nikt nie szanuje ciężkiej pracy szwaczek w sweatshopach w Bangladeszu, więc są one zmuszane do produkowania kompletnych śmieci. Niesamowicie brzydkich, bez wyrazu, bez charakteru, bez przesłania, bez życia, bez elegancji, bez ładu i składu. Wstyd nosić debilne bluzy z nic nieznaczącym napisem New York Boxing Club 1990 albo Hard Rock Cafe Los Angeles, California 1985. Takie szmaty nie mają nawet na tyle godności, żeby być wolne od przesłania jak czysta karta. One mają przekaz, a ten przekaz to kompletnie bezwartościowe barachło, obrzydliwy spam graficzny irytujący tylko nasze mózgi. Alternatywka ma na tyle godności człowieka, żeby nie zgadzać się na tak beznadziejny chłam. Jej ubiór zazwyczaj wyraża coś, ma jakiś styl, jakąś tożsamość, można coś powiedzieć o takim człowieku na podstawie jego cielesnego awatara. Ostatnio widziałem w komunikacji miejskiej alternatywkę w szaliku Monaru. Od razu wywołało to u mnie rozkminę. Ciekawe, czy sama ma jakieś doświadczenie z Monarem. Czy uznała to za zabawny gest, żeby nosić szalik Monaru. Tak czy siak, ta dywagacja od razu stała się ciekawa i zabawna. A ja chciałbym zapytać ją o ten szal. Ciekawe, czy historię tego szala w ogóle bym zrozumiał. Poza tym ważną kwestią alternatywkowego ubioru jest moralność. Często alternatywna odzież jest pozyskiwana w chwalebny sposób, kupowana w lumpeksie. To ujmuje pracy szwaczkom z Bangladeszu, to pomaga zaoszczędzić zasoby naturalne, to ogranicza zyski złowieszczych korporacji, wyzyskujących i szwaczki, i zasoby.
Alternatywki lumpiary nie mają wyimaginowanych strachów przed zarazkami ukrytymi w używanych ubraniach. Są gotowe wykorzystać istniejące rzeczy efektywnie, a nie są jaśnie państwem, dla których wszystko musi być lśniące, nowe i nieskazitelne. Ostatnim i najważniejszym, najbardziej fundamentalnym składnikiem alternatywki jest myślenie i poglądy filozoficzne. Dla niektórych ideałem atrakcyjnego człowieka jest osoba pasywna, złamana, która potulnie będzie spełniać wszystkie oczekiwania wobec niej postawione. Będzie doginać się do jego woli, machać na sznureczkach jak kukiełka. Uważam takich ludzi za degeneratów, niezdolnych do konfrontacji z prawdziwym człowiekiem, do obrony swoich racji. Za atrakcyjny uważam nonkonformizm. Alternatywka nie jest pociągiem na szynach, nie porusza się siłą bezwładności po torach wytyczonych przez społeczeństwo. Mało kogo mama zachęciła do farbowania włosów, babcia do makijażu, a nauczycielki do interesującego ubioru. Do podjęcia swoich własnych wyborów potrzebna jest odwaga, żeby nie przejmować się, będąc szkalowanym przez rodzinę, nauczycieli, bezzębnych degeneratów tarzających się w kałuży żygów o 3 rano w mieście, agresywnych wykolejeńców, frustratów, dresiarzy, bluziarzy, fanów Pitbull West Coast, kiboli, 35-letnich, jeszcze niebezdomnych alkoholików z puszką wojaka ukrytą w kieszeni kurtki, piszących trzęsącymi rękami SMS-y na starej Nokii, nawiedzone stare baby i księży, małe dzieci i kolegów normików. Żeby wyglądać alternatywnie, potrzeba pewnej odwagi, pewności siebie i gotowości, by mimo przeciwnościom podążyć własną ścieżką. W tym właśnie tkwi, moim zdaniem, istota atrakcyjności alternatywki. Są one otwarte na rozkminy i dyskusje, nie mają klap na oczach i zakutego łba. Świadome, że rzeczywistość to domek z kart, a życie to bańka na wietrze, więc nie ma co świrować pawiana, bo nie ma na świecie ostatecznych wartości. Alternatywką zatem jest ktoś, kto zna istoty rzeczy, kto poznał tajemnicę istnienia, kto czai bazę niczym lew na sawannie, ale nie jest sztywnym robotem. Nie jest czyimś trybikiem w maszynie służącym do pokornego wykonywania poleceń. Ktoś taki, istota astralna, nadczłowiek, zwierzę ze świadomością, jest prawdziwą, atrakcyjną alternatywką. Nie jest nim normik będący bezrefleksyjnym produktem otoczenia.